Mikołaj Gwoździowski, witam Państwa. W najnowszym wydaniu Pytamy Wprost przyjrzymy się kolejnej kandydaturze wyborczej. Po Kamilu Kalince z Prawa i Sprawiedliwości przyszedł czas na jego główną oponentkę w walce o głosy mieszkańców Tarnobrzega, czyli panią Grażynę Potańską z Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani osoba jest od kilku lat już nieco rozpoznawalna w Tarnobrzegu. Mieszkańcy mogą panią kojarzyć z różnych aktywności i inicjatyw, ale nie będę odbierał pani tej przyjemności. Proszę przypomnieć o tych najważniejszych.
Tak, jestem działaczką samorządową najniższego szczebla, a także działaczką społeczną. Pracowałam dość długi okres czasu w Tarnobrzeskiej Radzie Kobiet i byłam też jedną z organizatorek, głównych organizatorek Tarnobrzeskiego Kongresu Kobiet, który odbył się w czerwcu ubiegłego roku. Od dłuższego czasu wspieram także środowiska osób z niepełnosprawnościami. Jestem także członkinią Stowarzyszenia PSONI, Koło w Tarnobrzegu. Działam też dość intensywnie lokalnie, czyli na moim osiedlu, na osiedlu Zakrzów w Tarnobrzegu, w Towarzystwie Przyjaciół Zakrzowa, gdzie prowadzimy różne aktywności. Skupiamy dzieci, młodzież, także seniorów. W tej chwili jesteśmy w fazie realizacji projektu Klubu Seniora, który cieszy się dość dużą popularnością wśród seniorek i seniorów z naszego osiedla. Jeśli chodzi o działalność taką typową stowarzyszenia, to rokrocznie wysyłamy dzieci, to już od 10 lat, na kolonie, na wycieczki w trakcie wakacji. Organizujemy wszelakie imprezy okolicznościowe z okazji Dnia Dziecka, Mikołajek. Staramy się scalić jakby lokalną społeczność na naszym osiedlu i nam się to udaje, mam nadzieję.
Walczyła również pani o...
Tak, o prawa kobiet to pan ma na myśli, panie redaktorze, tak?
Tak i nie tylko, ale mam na myśli o tą aferę z siecią Play i powstaniem anteny 5G, ale też walczyła pani o powstanie referendum dotyczące spalarni w Tarnobrzegu. Teraz pani walczy o miejsce w Sejmie. Dlaczego postanowiła pani kandydować?
Powód jest bardzo prosty. Ja myślę, że taki sam jak u wszystkich, którzy kandydują z Tarnobrzega, ponieważ Tarnobrzeg od dłuższego czasu nie ma swojej przedstawicielki czy swojego przedstawiciela w parlamencie. Tarnobrzeg z taką liczbą wyborców powyżej 36 tysięcy, biorąc pod uwagę, że około połowa z nich bierze udział w wyborach, naprawdę stać na posła czy na posłankę. Mniejsze miasta mogą się poszczycić tym, że mają swoich przedstawicieli w parlamencie, czy okoliczne miasta mają ich kilkoro. Natomiast W Tarnobrzegu było takie dziwne zjawisko, że mieszkańcy głosowali na osoby niewywodzące się z tego miasta. Może przyszedł czas na to, żeby wreszcie zmobilizować siły, scalić te głosy i wybrać kogoś, kto ma największy potencjał i kto może reprezentować miasto w parlamencie.
Do wyborów jest jednak jeszcze długa droga. Teraz mamy czas takiej intensywnej, no i niezbyt czystej kampanii. A jak wygląda Pani strategia na te najbliższe 3 tygodnie?
Moja strategia jest bardzo prosta. To są bezpośrednie spotkania z mieszkańcami i tak zaplanowałam swoją kampanię wyborczą, żeby docierać do ludzi, przede wszystkim do ludzi tutaj z naszego miasta, ale także może mi się uda coś zdziałać poza Tarnobrzegiem. Fakt, że mamy troszeczkę mało czasu, bo te wybory zostały dość późno ogłoszone, natomiast mam już praktycznie gotowe wszystkie materiały wyborcze, mam ekipę ludzi, która jest chętna do pomocy. W dzisiejszym dniu, w godzinach porannych, razem z jedynką z naszego okręgu, panem Pawłem Kowalem, częstowaliśmy mieszkańców już kawą w okolicach dworca PKS, zachęcaliśmy do głosowania i zapraszaliśmy do oddania głosu na nasze kandydatury.
Jednym oczywiście z elementów takiej kampanii są plakaty wyborcze. Te z Pani podobizną można już zauważyć na ulicach Tarnobrzega. I tam towarzyszy Pani hasło dla Polski, dla Podkarpacia, dla Tarnobrzega. Więc zacznijmy. Co takiego Pani zamierza zrobić dla Polski?
Połączyłabym tutaj hasła dla Polski i dla Podkarpacia. Do zmiany sfer życia w Polsce jest bardzo dużo, ponieważ no, tak jak wiemy wszyscy, obecnym rządzącym udało się zepsuć trochę, natomiast ja w swoim programie wyborczym mam kilka ważnych punktów. Przede wszystkim chciałem się skupić na tym, aby wesprzeć samorządy. Samorządy w kwestiach finansowych, to znaczy powinny one odzyskać swoją tożsamość i powinna nastąpić ta decentralizacja, czyli podział środków, który w tej chwili istnieje, należy zmienić, bo nie wiem, czy Państwo wszyscy wiecie, ale obecna władza połowę podatków z podatku PIT i CIT zabiera do budżetu państwa i dystrybuuje go w sposób absolutnie niesprawiedliwy, prawda? Więc program mój, ale jest to jednocześnie program Koalicji Obywatelskiej, jest taki, aby wszystkie podatki, które są tutaj wypracowane lokalnie, zostały na miejscu. I to nam da bardzo duże możliwości rozwoju, inwestowania i zagospodarowania w tych środków w dobry sposób. Kolejną kwestią, która dotyczy samorządów, jest subwencja oświatowa. Myślę, że należy zmienić zasady jej przydziału, ponieważ wiemy tutaj z własnego podwórka, że Te środki są zbyt małe, które na przykład docierają do Tarnobrzega, prawda? I zawsze słyszymy, że bardzo duże pieniążki z naszego budżetu są przekazywane na oświatę. Ta subwencja oświatowa przekazywana przez budżet państwa powinna w znacznym stopniu pokryć koszty funkcjonowania oświaty, a jeśli już samorządy miałyby dopłacać, to naprawdę niewielkie kwoty. Więc tu zmieniłabym zasady przydziału tych subwencji oświatowych. Natomiast najistotniejszą kwestią dla Polski, dla regionów i dla samorządów jest pozyskanie środków z Krajowego Planu Odbudowy. To jest pierwsza podstawowa sprawa, o której mówi Koalicja Obywatelska i jeśli opozycja będzie miała możliwość sprawowania władzy, na pewno zrobi wszystko, żeby te środki dotarły do Polski w jak najszybszym czasie. To są ogromne pieniądze, które dadzą nam bodziec do rozwoju, wspomogą samorządy w różnych dziedzinach. Można je wykorzystać na infrastrukturę miejską, na infrastrukturę sportową, na odnowienie zabytków, na przykład na rewitalizację naszego rynku. Te pieniądze nam znacznie pomogą i myślę, że to jest bardzo ważna kwestia, żeby w jak najszybszym czasie doprowadzić do tego, aby one dotarły do Polski. Kolejnym punktem w moim programie jest walka o prawa kobiet. To robię od zawsze. Chciałabym do tego wrócić. Byłam organizatorką pierwszych protestów tutaj w Tarnobrzegu przy okazji zaostrzenia prawa aborcyjnego, ale to nie tylko dotyczy aborcji. Chodzi o równouprawnienie kobiet, chodzi o pracę, o równą płacę, chodzi o stworzenie możliwości działania dla kobiet, o jakby ułatwienie im życia, ponieważ uważam, że na kobietach spoczywa główny ciężar dotyczący urodzenia, wychowania, zajmowania się dziećmi i należy kobiety wesprzeć i walczyć o ich prawa. Kolejną kwestią, która leży mi bardzo na sercu, ponieważ od dłuższego czasu współpracuję ze środowiskami osób z niepełnosprawnościami, jest walka o poprawę ich życia, o godne dla nich życie, o godne życie dla osób niepełnosprawnych, o godne życie dla osób z niepełnosprawnością intelektualną i dla ich opiekunów. Mam tutaj na myśli wsparcie finansowe, czyli zwiększenie tego wsparcia. Kilka miesięcy temu Koalicja Obywatelska zbierała podpisy pod projektem ustawy dotyczącej zwiększenia renty socjalnej dla tych osób i do tego należy doprowadzić. Wiem, że z wieloma problemami to środowisko się boryka. Ważne są mieszkania treningowe, mieszkania chronione, które w przypadku, kiedy te osoby stracą rodzinę, byłyby dla nich do wykorzystania. Tych mieszkań jest zbyt mało w Polsce i trzeba się do tego tematu jakby przyłożyć tak z sercem.
I generalnie myślę, że te osoby należy asymilować w społeczeństwie, dać im prawo do rozwoju, do pracy i traktować je jak normalnych ludzi.
No to został nam Tarnobrzeg. Co takiego to miasto zyskałoby na Grażynie Potańskiej, posłance na Sejm?
Tarnobrzeg to miasto, w którym mieszkam już od kilkudziesięciu lat i przede wszystkim chciałem je wesprzeć, ale najważniejsze problemy, które są do załatwienia, to jest tak, szpital w Tarnobrzegu, który nie funkcjonuje należycie i trzeba tym absolutnie od razu się zająć, przywrócić mu tą funkcjonalność sprzed kilkunastu lat, którą pamiętamy, gdzie działały wszystkie oddziały. Mieszkańcy Tarnobrzega i okolic muszą się czuć bezpiecznie, muszą mieć pewność, że znajdą tutaj właściwą opiekę medyczną. Więc to jest podstawowa sprawa, szpital. Kolejna kwestia to wykluczenie komunikacyjne, czyli dworzec PKP, który należałoby odnowić, wskrzesić jego działanie i przywrócić połączenia komunikacyjne sprzed kilkunastu lat, bo to jest bardzo ważne. Podróżujący z Tarnobrzega powinni mieć komfort i w cywilizowanych warunkach jakby korzystać z tych środków transportu. Jeśli chodzi o Tarnobrzeg, to jeszcze leży mi na sercu Tarnobrzeska Strefa Ekonomiczna, Tarnobrzeska Specjalna Strefa Ekonomiczna, która działa dość słabo, ale myślę o tym, że pozyskane środki z Krajowego Planu Odbudowy też pozwolą jakby na poprawę infrastruktury w tej strefie i na ściągnięcie nowych inwestorów, co da zatrudnienie mieszkańcom z Tarnobrzega, którzy w obecnej chwili wiemy, że dojeżdżają do pracy do innych miejscowości. Brakuje tutaj miejsc do pracy. I ostatnia sprawa, którą chciałabym poruszyć, która wybrzmiała w rozmowach z mieszkańcami, to jest poprawa prawodawstwa, jeśli chodzi o Towarzystwo Budownictwa Społecznego. To jest istotna sprawa. Ustawa o TBS-ach została tyle razy już poprawiona, że praktycznie w tej chwili nie można jej poprawić, trzeba ją napisać od nowa i zadeklarowałam takie wsparcie dla mieszkańców TBS-u.
No to pani program już znamy, a ja jestem ciekaw jeszcze pani opinii na pewien temat, ponieważ 15 października poza wyborami rząd zafundował nam jeszcze jedno głosowanie, referendum ogólnopolskie, dość mocno bojkotowane przez partie opozycyjne. Pani no nie tak dawno, bo tydzień temu namawiała do głosowania do wzięcia udziału w tym naszym lokalnym, historycznym referendum. A co pani powie potencjalnym wyborcom przy okazji tego referendum organizowanego 15 października?
Tutaj mam bardzo mieszane uczucia. Bardzo się zastanawiam mocno, czy wezmę udział w tym referendum, chociaż jest to pewien akt demokracji, mieszkańcy wyrażają swoją wolę, ale tą kwestię jeszcze rozstrzygam w swojej głowie, powiem szczerze. I zostawiam to wyborcom również do rozstrzygnięcia.
Pani Grażyno, w takim razie ode mnie to już wszystko. Dziękuję pani za rozmowę. I zgodnie z przyjętymi regułami zostawiam panią sam na sam z naszymi widzami.
Szanowni Państwo, jestem działaczką społeczną i samorządową najniższego szczebla. Przy okazji kontaktu z Państwem chciałam Państwa wszystkich zaprosić do wyborów 15 października. Musimy zrozumieć, że głos oddany w wyborach jest bardzo ważny i od nas wiele zależy. Jednocześnie chciałabym też poprosić kobiety, żeby wzięły udział w tych wyborach. Liczę na Wasze wsparcie. Mamy wiele do zrobienia. Wybory, które odbędą się 15 października, to są najważniejsze wybory po 1989 roku. One wytyczą kierunki rozwoju naszego kraju i one zdecydują o tym, w jakim miejscu my, Polacy, znajdziemy się za kilka lat. Wszystkim nam zależy na bezpieczeństwie, wolności i szczęściu. Dlatego, korzystając z okazji, proszę o Państwa głos. Grażyna Potańska, pozycja numer 9 na liście Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję za uwagę.
To była Grażyna Potańska, kandydatka do Sejmu z ramienia Koalicji Obywatelskiej. A już za tydzień czas na następną opcję polityczną. Jaką? Dowiecie się tego Państwo, oglądając kolejne wydanie programu Pytamy Wprost. Do zobaczenia.